Jak właśnie się rozpoczęła ta sytuacja, ty się przesiadasz tam na swoje...
Siemandero ludzie.
Bo, bo wiesz, bo ja se muszę e, sobie posiedzieć na moim fotelu, który prowadzi zawsze do sytuacji teraźniejszej, czyli załączenia mikrofonu.
Znowu wjeżdża pajączek. Mikrofon, bit mokary.
Tak. Coś tu szuszczy. <laughs> Jakby nigdy nie szuszczało w ogóle też coś.
Chcesz ściągać to, a pobierz musi dać, wiesz?
No. No, Aha, no. To daj pobierz. Powiedz od komputera podszedł nagle i już wszystko jest jasne.
Umiesz tu puścić jakiegoś bita?
No nie, bo telefon mam.
A to, to tu puścimy, patrz.
O, czekaj. Mogę psychorapowy ci puścić bit.
Nie, to tu zróbmy, zróbmy tak, patrz o.
O, dobra.
E, właśnie tak.
Ty już na ten?
Posłuchaj Właśnie tak, pająk FDB, jak idę ziomem, to Dobrze lecę na bicie, czy nie? Właśnie tak, posłuchaj to dziecko, pająk FDB, to dziecko i chuj to jest królewsko, daj tu ziomek. Wieczne popełniałem błędy. Życie na ulicy to nie jest zabawa To prawdziwy ziomek jak to dupę ci obrabia Wjebałem się w bagno, sami dobrze o tym wiecie Pierdolone kurwy piszą o nas znów w gazecie Prorok krzywi ryja, suka cięta na mnie Frajer się rozjebał, to przyjebali pajdę Frajer wiarygodny, w rybniku dla sądu Wejdź im jeszcze pod stół, to skoczysz na podium Zawsze trzymaj fason, na ulicy bracie Pieniądz zawsze pachnie jak w bledce THC Biorę sobie bucha i śmigam se autem Kurwy mają gula, że robię postęp w rapie Będzie zapierdalał, to coś ci będzie dane Chyba, że to pierdolisz, baterie wyczerpane My tutaj zgodnie z planem śmigamy po marzenia Choć nieraz bywa ciężko, to wszystko do spełnienia To się nagle umiera, tak w życiu to wygląda Nie znasz ani godziny, kiedy przywitasz Boga Ja ciągle uśmiechnięty, bo wiem co w życiu kocham Jak rozlałem tu mleko, to kurwa je posprzątam La vida loca, tak
A to za cicho.
No.
I to jest właśnie ta nierównowaga.
No bo tu się to ściągło. Zobaczysz, byku?
Co?
Zobaczysz, czy się to ściągło?
A.
Siostrę Chuja są warci jak patrzą tylko na portfel Mam swoich bliskich, nie wymienię ich za forsę Ty byś tak nie mógł i wymieniłby za drobne Brat tu za brata, siostra za siostrę Chuja są warci jak patrzą tylko na portfel Mam swoich bliskich, nie wymienię ich za forsę Ty byś tak nie mógł i wymieniłby za drobne Uliczny styl! Boga wierzysz, widzę.
Słuchaj, to jest relikwia świętego Michała Archanioła.
No. No, spoko. Powiedz mi coś z programami, coś takiego, że jakieś na przykład o takie...
Dobra. Ci zaraz odpalę program, który cię zaraz zaskoczy.
Ale co umiesz na przykład, z- co umiesz zrobić na przykład jakieś te, nie?
Kurde, i co, jakie cuda na patyku, ci zaraz puszczę próbną piosenkę. O, patrz. To jest na przykład piosenka od y, jednego kolegi, co mu ją obrobiłem. Y, obczaj tą jakość.
To puść tylko trochę i lecimy zaraz na bicie, byku, nie?
Czekaj. No, no, no. Uważaj, czekaj, żebyś nie wyrwał interfejsu.
No.
Aha, no tak, trzeba głośniki odłączyć i załączyć interfejs.
He. A po, po jakim to?
Ukraiński.
No, to zajebiście, no. Tu to nagrywał?
Nie, on to w Łodzi był.
Aha.
Czekaj, przesunę. Dobra.
No, powiem ci, kurwa, się fajna nutka, no.
Ja ją sam obrabiałem.
Yy, ku- potrzebujesz słuchawki?
Słuchawki?
No, bo mam do studia.
Już nie mam słuchawek.
Ale ja mam takie, wiesz, yy, kurwa, po konkretne do studia, nie?
Ja też mam konkretne, to są, znaczy dobra, no słuchaj.
No, a no, no widzę, że konkretne też, nie? W ogóle w chuj ty ich tu masz tych słuchawek.
Bo to są takie... No.
A ty gdzieś, gdzieś na piekarni pracował wcześniej, nie?
Na piekarni?
Czy gdzie?
Gdzie na piekarni? Ja tam dwie godziny tylko robiłem.
Aha, na piekarni, ja?
Coś tam robił.
Gdzie?
Na piekarni, na młynie.
Ja, no, robiłem, a ty też tam widziałeś mnie?
Ja cię widziałem? Ty, to, ty tam byłeś?
Ja, ja, no. Na młynie robiłem tam, no.
A ty jakiś grubszy po mordzie był.
Ja, no, chłopie, był grubszy byłem, no. Trochę.
No. Kurde, coś ty był? Ja tam dwie godziny uciągłem.
No kurwa, przejebana robota w chuj, chłopie, te worki trzeba było wiązać, nie? Później dźwigać.
No. Czekaj. To gasimy.
No, gasimy.